Włosi, a raczej włoska kultura, słynie z dwóch rzeczy. Z niesamowicie dobrego jedzenia i mody. Czy rzeczywistość spotyka się z tymi stereotypami? Pogadajmy dzisiaj o modzie włoskiej i o tym, dlaczego uważam, że Włosi w sumie nie potrafią się ubrać i polski styl uważam za lepszy. Także pomówmy na sam start o tych najbardziej ikonicznych włoskich designerach, projektantach, których na pewno znacie, ale pomówmy sobie, z czego oni słyną. Na sam początek Valentino Garavanni. Definicja glamuru. Sam Valentino powiedział, że wie, czego kobiety chcą, chcą wyglądać pięknie. I właśnie w taki sposób tworzył swoje projekty. Założył swój dom mody w 1960 roku i ubierał takie gwiazdy jak Audrey Hepburn, Elizabeth Taylor czy Jacqueline Kennedy. Jego znakiem rozpoznawczym jest rockstud, czyli pikowane, ćwiekowane elementy, które na początku pojawiły się w całej kolekcji i jest to jeden z najważniejszych jego znaków charakterystycznych, a obecnie możemy je zaobserwować na każdym elemencie ubioru, tak naprawdę, szczególnie na butach i na torebkach, a potem skopiowane na przykład w erze Tumblra w 2010 roku przez wielkie korporacje, po to, żeby się upodobnić do projektanta jak najbardziej. Jednak mamy również na naszym rynku markę Mario Valentino i nie, nie jest to podróba, nie jest to dupes, tak zwany popularny. Ta marka również oferuje skórzane elementy, takie jak torebki czy buty i są dobrej jakości, jednak to nie jest poziom high fashion designera, jest to zdecydowanie niższy segment rynku. Ja bym ją zakwalifikowała do takiego bridge, czyli tej takiej marki pomiędzy luksusowymi a tymi masowymi. Mam też od niego torebkę skórzaną, bardzo fajną torebkę listonoszkę, którą lubię nosić. I ludzie tutaj noszą też Valentino, Mario Valentino. Oczywiście Garavanni Valentino też noszą, ale jest taka różnica między tymi markami, że obie są prawdziwe i obie istnieją na rynku. Mario Valentino nie jest podróbą Garavanni Valentino. Jeśli pokażę Wam ten znaczek, prawdopodobnie wiecie, o kim będę mówić. Marka Prada. To jedyna marka, która tak naprawdę jest trzymana przez rodzinę, bo Miuccia Prada jest wnuczką założyciela Prady, zarządza nim do dzisiaj. To ona w 96 roku razem z Kate Moss rozpoczęła trend, czy cały ruch na Ugly Chic Revolution. Prada stała się najbardziej ikoniczną marką przez ich słynne, charakterystyczne logo. Jest to jedno z najczęściej kopiowanych logotypów na świecie. Jest bardzo charakterystyczny, bo pierwszy kolor, który odczytuje nasz mózg, to właśnie kolor czerwony. Jest najbardziej widoczny dla naszego oka. Prada, Linea Rossa Line jest bardziej dostępna dla większego segmentu rynku, jest tańsza. W 1994 roku zaczęli oni wykorzystywać nylon w swoich projektach i ten słynny plecak właśnie powstał, plecak czy torba powstał właśnie z tego materiału. Jest ona znana ze swojej estetyki stylu charakterystycznego radical chic. W dużym skrócie, patrzysz na outfit, coś ci nie gra, jest spora szansa, że to Prada. Taki jeden element, który wytrąca cię z równowagi i teoretycznie nie powinien się znajdować w tej stylizacji i nie pasuje. Ale jednak właśnie to Mucci najbardziej się podoba. Zresztą sam jej styl jest dosyć niekontrowersyjny, nie niezwykły, ale to jest charakterystyczny taki jej. To mi się podoba w topowych designerach, że ich personalny styl często odbiega od tego, co prezentują na wybiegach, bo jest to raczej kolekcja sprecyzowana pod ludzi, pod sprzedaż, bo musisz sprzedawać w tej branży. Raf Simons jest od jakiegoś czasu współtwórcą marki Prady i razem zaczynają od idei przeszłości. W taki sposób tworzą swoje aktualne kolekcje, sięgając do tego dziedzictwa i do tej historii marki. Czy to jest coś niezwykłego w branży luksusowej? No nie, niestety każdy, każdy teraz to robi, naprawdę. Każda marka stara się przypomnieć swoje dziedzictwo, ponieważ młode pokolenie konsumentów nie bardzo zna marki, nie wie, z czym się łączą, nie wie, jakie były ich początki, także teraz ta historia pojawia się po raz kolejny w marketingu, w branży, żeby zachęcić i nawiązać więź i zdobyć lojalność klienta. Czy to wychodzi? Nie bardzo. Branża luksusowa ma ogromny problem, jest ogromny spadek sprzedaży. Gucci. Marka założona w 1921 roku we Florencji. Jeśli oglądaliście film House of Gucci, nie będę wam tutaj jeszcze raz przybliżać tej historii. Generalnie zaczęli od produkcji obuwia. Polecam ten film po prostu do nadrobienia historii, ale od obuwia powoli stali się też sprzedawcą dóbr luksusowych. I pomimo tego, że marka była, cały dom był na skraju bankructwa, to jednak Tom Ford w 1994 roku przyszedł i nadał marce bardziej seksowny i sensualny wygląd dla ich kobiet. Następnie Frida Gannini podążała za jego krokiem. W 2016 roku dyrektorem kreatywnym marki był Alessandro Michele i tak wyglądały mniej więcej merchandising w sklepie. Natomiast na chwilę obecną dyrektorem kreatywnym marki jest Sabato De Sarno i spójrzcie, jak bardzo zmieniła się estetyka i wygląd całego sklepu podczas zmiany dyrektorów kreatywnych. To jest bardzo ważny moment dla marek i tak naprawdę pojawia się też pytanie w głowie, czy dyrektor kreatywny jest potrzebny marce, czy jest potrzebny ktoś, kto pociąga za wszystkie sznurki i spaja to w całości. Mamy też case study Margieli, gdzie nie ma jedynego wskazanego projektanta, który jest odpowiedzialny za cały proces kreacji, nie, jest zespół anonimowych projektantów, którzy co roku przynoszą coś ciekawego na rynek i całe DNA marki nie jest zmieniane tak drastycznie, bo to jest naprawdę drastyczna zmiana i zupełnie inny klient i zupełnie inna wizja na marki i na to, jak powinna być przedstawiana. Znaczy, pomijam fakt, że Gucci w tej chwili też ma ogromne problemy i w sumie nikt nie chce tego nosić, ale mniejsza. Dyrektor kreatywny w marce, czy jest potrzebny, czy nie, czy psuje robotę, czy lepiej jest mieć zespół ludzi odpowiedzialnych za kreowanie wizerunku. To jest ciekawy aspekt, nad którym możemy się pochylić następnym razem przy następnym filmiku i porównać sobie kilka przykładów właśnie tego, gdzie jest jedna osoba, a gdzie są zespoły. Także dajcie znać, czy chcielibyście taki materiał. Nie mogę oczywiście zapomnieć o marce Versace, która powstała w 1978 roku i Versace szybko zrozumiał wartość celebrytów w pierwszym rzędzie na wybiegu. Jego ikoniczne designy to przede wszystkim Greek Key, Safety Pin Dress, barokowe i zwierzęce printy na ubraniach i to właśnie od niego jest słynna Revenge Dress, którą Diana ubrała na pierwsze publiczne wyjście po ogłoszeniu rozwodu z Charlesem. Ale innym ikonicznym projektem jest również Jungle Dress, w której wystąpiła Jennifer Lopez, a w ostatnim czasie mogliśmy zaobserwować jej odtworzenie. Na Netflixie znajduje się dokument na temat jego życia, a następnie Donatella Versace przejęła markę i zarządza nią do dzisiaj. I razem z nią Jennifer Lopez odtworzyła ostatnio swoją słynną właśnie Jungle Dress i mieliśmy okazję też zobaczyć kolaborację Dua Lipy z marką Versace. Kolejna ikoniczna marka to Fendi, założona w 1925 roku w Rzymie. Dopiero w 1966 stworzyli oni swoją pierwszą haute couture kolekcję, a sam Karl Lagerfeld zaprojektował ich logo. Na chwilę obecną dyrektorem kreatywnym jest Kim Niklas Jones. Oczywiście mamy dom mody Dolce Gabbana. Jest to marka założona w 1985 roku przez Domenico Dolce i Stefano Gabbana. Projektanci spotkali się w 1980 roku podczas pracy dla jednego domu mody, dla tego samego domu mody w Mediolanie. Są znani z bardzo zmysłowych, odważnych i barokowych motywów i stylizacji. Ogólnie tutaj w dużej mierze chodzi o efekt wow. Jeśli jesteście teraz w Mediolanie, to być może wiecie, że jest wystawa najbardziej ikonicznych projektów Dolce Gabbana. Nie mogę oczywiście pominąć wielu specjalizacji, od odzieży przez akcesoria aż po perfumy, współpracę z takimi gwiazdami jak Kim Kardashian. Pokazowy, trochę tandetny i kiczowaty, ale jednak to ich wyróżnia, bardzo są włoscy w tym wszystkim i daje to radę, że tak powiem. Osobiście nie jestem jakąś ogromną fanką, ale tutaj nie chodzi o to, co ja preferuję, a co nie. Zresztą sam fakt, że prawie o nich zapomniałam, świadczy chyba o mojej postawie wobec <laughs> ich twórczości. <laughs> Sorry. W pewien sposób łączą tradycyjność z nowoczesnością. Udaje im się to całkiem nieźle. Oczywiście mają swoją zaufaną grupę odbiorców i tutaj przede wszystkim skupiałabym się na tym efekcie wow. No i pozostają kluczowym graczem w świecie mody. Założyciele nadal są dyrektorami kreatywnymi i szefami. Kolejną marką, którą nie do końca możecie kojarzyć z Włochami, jest Diesel, założony w 1978 roku. Ich kolekcje skupiają się głównie na dżinsie, na bardzo takich seksownych, wyzywających, awangardowych wizerunkach i Diesel w tej chwili słynie głównie, oczywiście to są to bardzo dobre dżinsy, można go na spokojnie postawić koło takich konkurentów jak Calvin Klein, Armani Jeans, czy Armani, po prostu Armani Jeansy, czy Dsquared, czy kto tam jeszcze robi jeansy?
Takie dobre. Levi's. Chociaż ich ostatni viralowy projekt to jest właśnie ta torebka, którą no dużo widzę. Dużo jest jej na mieście. I tutaj też. Na chwilę obecną dyrektorem kreatywnym jest Glenn Martens. To są marki, które zostały założone, stworzone i rosły w poprzedniej dekadzie. Na chwilę obecną możemy również wschodzące gwiazdy, na które właśnie włoski i ogólnie światowy rynek ma swoje oko otwarte. To to powiedziałam. Projektanci i marki zyskujące na popularności, pochodzące z Włoch: Federico Cina, Des Femmes, Akt numer 1, nie do końca wiem, jak to czytać, ale Sunei, Dattico, Moliano, Queira. To są wschodzące gwiazdy Włoch, które w przyszłości mogą okazać się dosyć duże, popularne. Zobaczymy, jak rozwinie się ich kariera w najbliższym czasie. Wydaje mi się, że poza Paryżem, Francją, żaden inny kraj nie ma aż tylu znanych projektantów. No dobra, może teraz Stany Zjednoczone prawdopodobnie ich dogoniły już dawno temu, ale mniejsza. Kiedy ja tutaj miałam okazję zobaczyć tych ludzi na żywo i zobaczyć, jak prawdziwa włoska moda wygląda, jak wyglądają tak naprawdę prawdziwi, codzienni ludzie, nie różnią się tak naprawdę niczym od reszty Europy. Naprawdę mogłabym powiedzieć, że młodzież tutaj, nie wiem, jak wygląda sytuacja nie w wakacje w Mediolanie. Miałam okazję tutaj być w marcu, gdzie ten jednak wiosenno-zimowy street style był trochę bardziej ciekawy, to też nie był taki turystyczny sezon i ludzie ubierali się naprawdę fajnie. Tak mogę stwierdzić, że w szkole modowej wiele osób ubiera się bardzo klasycznie i nie zwracają, powiedziałabym, że nie zwracają na to uwagi, ale pewnie wybierają po prostu tę stylizację tak, żeby było schludnie. I nie tego się spodziewałam. Moje wyobrażenie było zupełnie inne. Myślałam, że tutaj właśnie, w tym mieście, w tych szkołach, myślałam, że tutaj się wszystko rodzi i rozchodzi na cały świat. Może kiedyś tak było, na chwilę obecną wydaje mi się, że nie, wow, ale mam dziwną rękę. To wygląda, jakbym była pomarańczowa, ale to chyba światło po prostu. No, jestem ciekawa, czy widać to w kamerze, ale taką mam tu, to jest pomarańcz, a tu się robi białe i to jest takie mniejsza. Street style na ulicach, pomimo tego, że to wakacje, nie powala. Naprawdę nie powala. Częściej odwracam się za ludźmi w Krakowie. To znaczy tak, że po prostu outfit i próbujesz złapać markę, żeby popatrzeć, czy kupisz sobie coś podobnego, typu na butach albo coś takiego. Street style nie powala, naprawdę wydaje mi się, że z ogromną dumą Włosi noszą swoje rodzime marki. Oczywiście dlatego też, że są bardzo dumni ze swojej kultury i są bardzo patriotyczni i wydaje mi się, że w ten sposób chcą to okazać światu, z dumą nosząc swoje marki. No bo tak, każda Włoszka tutaj, taka na przykład pracująca w szkole, u mnie jako nauczycielka, albo gdzieś pojawiająca się na mieście w Eleganckim ubraniu, które ewidentnie jest jej po prostu dress codem do pracy, ma na sobie którąś z tych marek, które przed chwilą wymieniłam. Także Prada tutaj jest, nie powiem, że jak nasz ochnik, bo to by chyba było bardzo duże uproszczenie tematu ale wydaje mi się, że moglibyśmy my, jako Polacy, nauczyć się trochę od Włochów docenienia tego właśnie rodzinnego marketu, rodzinnego rynku, bo mamy naprawdę, naprawdę dobre marki, jak tak patrzę. Na przykład, kiedy widzisz tutaj w realu te produkty, które zazwyczaj nie są dostępne, no bo u nas w Polsce, na przykład w Krakowie, chyba nie ma ani jednego luksusowego sklepu. To znaczy takiego, wydaje mi się, że poza niektórymi showroomami to nie mamy nic takiego. Więc ja też widziałam tylko zdjęcia tych produktów w internecie, a oczywiście marketing internetowy opiera się na tym, żeby sprzedać produkt lepiej niż jest w rzeczywistości. To jest norma. Także kiedy widzisz ten produkt w rzeczywistości, teraz, tutaj, tą torbę Prady czy sukienkę Prady, albo ludzi noszących te rzeczy, to masz takie, kurczę, usuń logo, jest normalna torebka, a u nas w domu, to znaczy w Polsce, naprawdę mamy balagan. To jest moja ostatnia, nawet nie, że moja, ale moja mama kupiła sobie od nich torbę. I jest naprawdę śliczny design. L37. To są takie bardzo affordable rzeczy. Nie mówię, że porównuję je teraz do poziomu Prady, czy Gucci, czy Fendi, bo oczywiście są to marki z historiami. Jednak czy ta historia powinna się przekładać za każdym razem na naszą decyzję zakupową? Tutaj jest właśnie mój dylemat, na którym pracuję, bo oczywiście jest to coś innego. Jednak jeśli wydaje nam się, że ten luksusowy produkt będzie niesamowitej jakości i ta cena wynika tylko i wyłącznie z tego, że jest on bardzo dobrze, porządnie zrobiony, to niestety muszę Was zmartwić. Lepiej jest kupić coś z mniejszej marki, bo prawdopodobnie będzie dużo lepszej jakości i lepiej wykonane. Także to jest taki fun fact, który może się okazać czymś, nawet nie, że niezwykłym, ale utwierdzającym w przekonaniu. Bo tak naprawdę bardzo mało słyszy się o polskich projektantach i polskich talentach, bo nawet ci, którzy są u nas obecni i dostępni, jadą gdzie? Do Włoch, do Stanów, wszędzie indziej, bo tam robią karierę, bo u nas moda nie jest doceniona, u nas moda nie jest ważnym elementem kultury. I oczywiście ja to rozumiem. W Stanach Zjednoczonych to wszystko wybuchło, te fashion weeki, które zaczęły się tak naprawdę od targów designerów i potem zostały posegregowane i opchnięte jako Fashion Weeki, no to w Nowym Jorku pojawiły się pierwsze. Jednak moda włoska też została zaciągnięta tam, bo sami amerykańscy projektanci nie byli znani poza Hollywood. Wydaje mi się, że te miasta, Nowy Jork, Londyn, Mediolan, no i oczywiście Paryż, to są miasta mody. Możemy też zaobserwować ogromny wpływ Kopenhagi, teraz szansę wbić się w tą wielką czwórkę, a zaraz może piątkę. Ja wiem, że każde miasto jest w stanie sobie stworzyć własny Fashion Week i wydaje mi się, że to się właśnie dzieje w Polsce, że ta moda będzie coraz bardziej, rynek będzie coraz bardziej otwarty na modę i my stajemy się coraz bardziej kreatywni i otwarci na inne marki i inne produkty, jednak poza Magdą Butrym i Wandą Nowak nie wiem, kto jeszcze jest na tym poziomie w Polsce. Wiem, że jestem też częścią tego problemu, bo tutaj nie mówię dużo o polskich markach, ponieważ sama nie do końca byłam świadoma tego, jaki skarb mamy na rynku.
Teraz mogę stwierdzić, że będę eksplorować dużo polskich marek. To na pewno. Czekajcie, muszę sprawdzić, bo na przykład ja obserwuję stronę. Jeśli chcecie być na bieżąco z faktami z Polski, to Fashion Business to jest jeden profil, który w Polsce jest na bieżąco z tym wszystkim, co się dzieje. Tak, i Magda Butrym zadebiutuje na paryskim Fashion Weeku. Czy ktoś o tym mówi więcej niż tylko pojawił się jeden wpis 2 tygodnie temu? Ja już nic nie słyszę. Ale zadebiutuje oficjalnie w kalendarzu na sezon 2025, Spring, Summer 2025 i to jest chyba jedyna projektantka, która na chwilę obecną podbija międzynarodowy rynek z Polski. Jestem bardzo ciekawa tej kolekcji i tak naprawdę nie mogę się doczekać, bo Paryż jest po Mediolanie, więc nie mówię, że pojadę, na pewno nie pojadę, mój budżet tego nie zniesie, ale nie mogę się doczekać, aż wrócę do domu i po prostu będę mogła sobie przeanalizować tą kolekcję. Fajnie by było, gdyby też pojawiła się w Mediolanie, bo jednak u nas w Polsce widzę ogromny wpływ mody skandynawskiej na nasze i social media, i influencerki. Najfajniejszy street style widzę w metrze. Pod Duomo to nawet już nie chodzę, bo tam jest wysyp influencerek, każda jedna robi to samo zdjęcie. Jakby spoko, jakby ja rozumiem, ja... Wow, to było tak wredne to, co powiedziałam, przepraszam. Nie mogę już tego cofnąć, nie chcę tego cofnąć, bo to było prawdziwe, jest wysyp influencerek. Okres, w którym tutaj jestem, też jest bardzo turystyczny, prawdziwi Włosi też wyjeżdżają z Mediolanu na sierpień, wracają dopiero we wrześniu i jestem bardzo ciekawa, jak będzie wyglądać Mediolan właśnie w tygodniu mody, bo podobno jest świetnie. Na razie tylko słyszałam, że jest bardzo fajnie, bardzo kolorowo, mnóstwo osób wygląda właśnie tak jak pod social media, no bo tutaj jednak to jest komercyjne wydarzenie, ale tak jestem ciekawa, jakie waszym zdaniem polskie marki są warte uwagi na chwilę obecną. Polskie, wiem, że mówiłam o włoskich, ale polskie marki warte uwagi. Według was. Które powinnam, chciałabym po prostu was zapytać, które chcielibyście, żebym na przykład sprawdziła, bo ja mam z butów, na pewno chcę sprawdzić L37 i Balagan, ich rzeczy. Nie są jakieś niezwykłe, innowacyjne, są na pewno porządne, trochę drogie, to jest taki już ten segment wyższy rynku, ale są naprawdę ładne te rzeczy, tak uderzają do mojego stylu, także dajcie znać, którą polską markę wy polecacie. Ja standardowo dziękuję za oglądanie, zapraszam na inne sociale, na Discorda, podcast i wszystko jest w opisie. Bio.